Na razie na trochę.
A, bo ferie się zbliżają, więc zima sobie postanowiła wziąć urlop też, <laughs> albo ferie.
Albo ferie, no właśnie. <laughs> No, nie mam dobrych informacji dla tych, którzy zaczynają właśnie ferie. Znowu temperatura wzrośnie w niektórych miastach do pięciu do sześciu stopni. Znowu będzie tak jesiennie. Przynajmniej trochę więcej słońca w kolejnych dniach i to nawet e, taka bezchmurna aura będzie nam towarzyszyła dosyć długo, ale no przydałby się ten śnieg. Na południu co prawda temperatura będzie najniższa, ale śnieg na stokach. Poza stokami ciężko.
A długo jeszcze wróci taka zima w takiej odsłonie jak w ostatnich dniach?
Właśnie tutaj... Yy... Jest taka szansa. W prognozach długoterminowych mamy dosyć dużą różnicę pomiędzy najcieplejszym a najchłodniejszym miastem. Przez cały czas utrzymuje nam się ta temperatura powyżej pięciu stopni w tych najcieplejszych miastach, ale w niektórych momentach też minus dwa, minus trzy, minus cztery, więc myślę, że zima podzieli nam Polskę i będzie sobie wybierać takie regiony, w których konkretnie chce się w danym czasie pojawić.
Nawet zima dzieli Polskę. Miejmy nadzieję, że nie Polaków. <laughs> Koniec świata. Przejdźmy do szczegółów.
Mam nadzieję, że nie. To oczywiście dotyczy się kierowców, ale też i tych, którzy pieszo poruszają się po chodnikach czy po innych drogach. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Zacznijmy od tego, co dzieje się w tym momencie. Niebezpieczna pogoda na południu Polski, bo na Lubelszczyźnie, w Małopolsce i w Katowicach pojawiają się opady marznące, czyli po prostu jest ślisko. Deszcz na południowym zachodzie, sam śnieg w Zakopanem i w Rzeszowie. Deszcz również na północnym wschodzie, w centralnej części Polski i deszcz ze śniegiem na ziemi łódzkiej. Na północy na razie nie pada, a najcieplej jest w Kołobrzegu cztery stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany. Po południu deszcz, deszcz ze śniegiem będzie nam towarzyszył. Już nie opady samego śniegu, bo przed nami ocieplenie. Dzisiaj po południu od zera do sześciu stopni. Najwięcej słońca pojawi się na krańcach północnych, a najmniej w centrum i na południu, bo tutaj jeszcze chmury frontu atmosferycznego. Uwaga na mgły. Te w okolicy Szczecina będą utrzymywały się przez cały dzień. Na termometrach od zera do sześciu stopni. Sprawdźmy, co w kolejnych dniach, bo skoro ocieplenie, no to oznacza, że albo deszcz, albo brak opadów, no i przede wszystkim wyższa temperatura. W czwartek od jednego do pięciu stopni i w piątek od dwóch do ośmiu stopni. I w kolejnych dniach, co prawda, temperatura nadal będzie wysoka, niezbyt zimowa, ale przynajmniej, szukam jakichś pozytywów, pojawi się słońce. Mgły w sobotę i w niedzielę tylko na południowym wschodzie, a poza tym bardzo słonecznie do sześciu, do siedmiu, do ośmiu stopni. Sprawdźmy warunki dla narciarzy, bo te w Polsce dzisiaj będą jeszcze dobre. zero, jeden stopień na południu kraju, nawet do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów pokrywy śnieżnej w Krynicy Zdroju. Sprawdzamy, co na południowym zachodzie i tutaj też nie najgorzej. Minus sześć, minus dwa, zero, jeden stopień. Uwaga, w Szklarskiej Porębie mgły i zamglenia. Trochę jeszcze miejscami popruszy w Zakopanem i w Karpaczu popada deszcz ze śniegiem.
W Czechach zero, opady deszczu ze śniegiem bądź śniegu i maksymalnie do dziewięćdziesięciu centymetrów białego puchu. Na Słowacji dobra temperatura minus jeden, minus cztery, minus pięć stopni i tutaj do sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu centymetrów białego puchu. Mamy Austrię. Śnieg, deszcz ze śniegiem, miejscami sam deszcz, najwięcej pokrywy śnieżnej w Sölden sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Włochy, tutaj bardzo słonecznie, miejscami tylko popada deszcz od zera do trzech stopni, no i mniej więcej tak jak w Polsce, do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów białego puchu. Szwajcaria, Davos popada śnieg i tutaj dziewięćdziesiąt centymetrów śniegu, a najwięcej w Saas-Fee dwieście sześćdziesiąt pięć centymetrów. I na koniec e, Francja, bardzo słoneczna, od jednego do czterech stopni i w Chamonix najwięcej śniegu trzysta czterdzieści centymetrów. Teraz to wszystko, do zobaczenia. Będzie ona raczej dodatnia, więc może śniegu w niektórych miejscach zabraknąć. Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Sprawdźmy zatem szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj będziemy Państwa ostrzegać przed marznącymi opadami, śliskimi drogami, śliskimi chodnikami. Opady o charakterze marznącym o poranku pojawiają się w Lublinie, w Krakowie i w Katowicach. W Zakopanem i w Rzeszowie pruszy śnieg, w Łodzi deszcz ze śniegiem, a w pozostałych miastach, tam gdzie opady, jest to deszcz. W Kołobrzegu tylko delikatne promienie słońca i też na Pomorzu Zachodnim jest teraz najcieplej, cztery stopnie, najchłodniej w Zakopanem minus trzy. Dzisiaj wędrówka chmur frontu atmosferycznego nad Polską, głównie centralną i południową. Front powoli będzie odsuwał się za nasze południe, południowe, południowo-wschodnie granice, ale jeszcze chwilę. Dzisiaj spodziewajmy się chmur, z których popada deszcz i również deszcz ze śniegiem. Opady o charakterze mieszanym na krańcach południowych i na ziemi łódzkiej. Sam deszcz na Warmii, na Podlasiu, na Mazowszu, na Dolnym Śląsku i też miejscami jeszcze na zachodzie. Słońce? Niewiele go dzisiaj będzie. Jeżeli się pojawi, to wzdłuż linii wybrzeża i na północnym wschodzie i północnym zachodzie. Uwaga, w Szczecinie przez cały dzień mogą utrzymywać się mgły i zamglenia. Będą ograniczały widzialność na drogach, ale też i e, tutaj mówimy o pieszych. Na termometrach od zera do sześciu stopni. W czwartek i w piątek jeszcze lokalnie będą pojawiać się chmury, ale już raczej opadów niewiele. W czwartek od jednego do pięciu stopni, w piątek trochę cieplej, od dwóch do ośmiu stopni. W kolejnych dniach będzie utrzymywała się wysoka temperatura, zwłaszcza na północy. Mówimy tutaj o siedmiu, o ośmiu stopniach nawet. W centrum Polski sześć, na południu najchłodniej, ale uwaga, w weekend na południowym wschodzie mgły i zamglenia. Co prawda wzrośnie ciśnienie, pojawi się zdecydowanie więcej słońca, więc powinno to dobrze wpłynąć na nasze samopoczucie. No ale jednak śniegu zabraknie. Czekamy zatem na powrót zimy. To sam deszcz. A ta temperatura przy gruncie jest niższa niż temperatura powietrza, więc po prostu to wszystko zamarza. Uważajmy na drogach. Ślisko jest i ślisko jeszcze będzie. Tak naprawdę przez cały dzień i w nocy również może być ślisko. Sprawdźmy w takim razie, gdzie sytuacja w tym momencie jest najbardziej niebezpieczna. Jeśli chodzi o drogi, to mówimy tutaj o Lublinie i o Katowicach, a w niektórych miejscach pojawia się deszcz ze śniegiem. Tutaj śliskie chodniki. W większości kraju teraz deszcz, a sam śnieg pruszy W Rzeszowie i w Zakopanem. Uwaga na mgły, bo te pojawiają się na Warmii. No i zniknęło nam słońce z Pomorza. Zachmurzenie całkowite teraz w całym kraju. Dosyć ponura i jesienna aura. No chyba że mówimy o Zakopanem i Rzeszowie, no to tam pruszy śnieg. Dzisiaj po południu sporo chmur nad Polską. Tak naprawdę sytuacja taka, jaka jest w tym momencie, pozostanie w wielu miastach bez zmian. Jeżeli pojawi się słońce, to na krańcach północnych, bo tutaj powoli układ wysokiego ciśnienia będzie poprawiał pogodę, a chmury będą się od nas odsuwać. No to sprawdzamy. Mgły po południu dzisiaj w Szczecinie. Słońce na północy. W większej części Polski deszcz, miejscami deszcz ze śniegiem i od zera do sześciu stopni wiatr słaby i umiarkowany. W kolejnych dniach będzie utrzymywała się tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o temperaturę, zwłaszcza na północy Polski. W czwartek od jednego do pięciu stopni, w piątek od dwóch do ośmiu, w piątek już trochę więcej słońca. I w kolejnych dniach faktycznie temperatura będzie wysoka, ale za to słońca nie zabraknie. Sprawdźmy jeszcze tylko na sam koniec stan jakości powietrza i wszystko prezentuje się naprawdę dobrze. Do zobaczenia. Ostrzeżenia i faktycznie może być ślisko i to w całej Polsce, bez wyjątków. Sprawdzamy, co się dzieje o poranku. Opady marznące w Lublinie, w Kielcach i jeszcze do tego w Łodzi. W południowej części Polski śnieg, deszcz ze śniegiem, w centrum opady deszczu, a na północy, uwaga, niebezpieczne mgły ograniczające widzialność. Te pojawiają się w okolicy Gorzowa, Gdańska i Olsztyna. Mamy zachmurzenie całkowite, wiatr jest słaby na termometrach od minus trzech do czterech stopni. Po południu do sześciu. Najcieplej będzie na Pomorzu Zachodnim, najchłodniej dalej w Zakopanem, ale to już nie będzie temperatura poniżej zera, tylko zero, więc nie śnieg, a deszcz ze śniegiem. Opady o charakterze mieszanym jeszcze w Polsce południowo-wschodniej i południowej. Poza tym opady deszczu, a na północy słońce. I dzisiaj wyjątkowo na krańcach północnych pojawi się, no, pojawią się przejaśnienia, rozpogodzenia, ale najwięcej słońca wzdłuż linii wybrzeża. Uwaga na mgły, bo te w Szczecinie będą pojawiać się jeszcze po południu. Wiatr słaby i umiarkowany. No i co dalej? Co z zimą? Może na południu Polski jeszcze śnieg lokalnie będzie się utrzymywał, ale już na północy zdecydowanie wyższa temperatura. pięć stopni w czwartek na północnym zachodzie, a w piątek nawet osiem. W pozostałej części kraju od dwóch do pięciu stopni. W czwartek jeszcze końcówka chmur frontu atmosferycznego i deszcz na południowym wschodzie. W kolejnych dniach padać nie powinno. Weekend szykuje się naprawdę bardzo pogodny, ale będziemy ostrzegać przed mgłami na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie i w Małopolsce chociażby. W poniedziałek słonecznie i bezchmurnie w całym kraju. Sprawdźmy, jakie warunki dla narciarzy, bo te jeszcze powinny być dobre w Polsce. Na południowym wschodzie od minus dwóch do jednego stopnia śnieg, deszcz ze śniegiem i trochę tego śniegu na stokach jest. Na południowym zachodzie zero, minus sześć, minus dwa, jeden stopień w Karpaczu. Uwaga na mgły w Szklarskiej Porębie, ale poza tym popruszy śnieg, więc zrobi się naprawdę całkiem przyjemnie.
Czechy zero, śnieg, deszcz ze śniegiem do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów białego puchu. Na Słowacji bardzo dobre warunki, minus jeden, minus cztery, minus pięć. Dodatkowo jeszcze popruszy śnieg, więc pokrywa na pewno będzie zdecydowanie wyższa. W Austrii śnieg, deszcz ze śniegiem, miejscami sam deszcz, ale najwięcej pokrywy śnieżnej oczywiście w Sölden, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Włochy bardzo słoneczne w wielu miastach, od zera do trzech stopni i śniegu podobnie jak w Polsce, praktycznie taka sama warstwa. Szwajcaria od zera do sześciu stopni, również słonecznie, w Davos tylko popruszy śnieg, no i tam faktycznie zrobi się biało. No i na koniec Francja od jednego do czterech stopni, w Chamonix najwięcej śniegu. Teraz to wszystko, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękujemy bardzo. Jest ósma czterdzieści na zegarze. Przechodzimy do kolejnego.